Rynku. Mija też blisko rok naszej działalności e-commerce'owej i tej, tej części naszej działalności poświęcimy też osobną część prezentacji. Będziemy też starali się Państwu przekazać bardzo ciekawe informacje dotyczące bardzo dynamicznego i zdobywającego coraz większe uznanie segmentu gier indie. I to będzie pierwsza część naszego dzisiejszego spotkania. Druga część spotkania to panel dyskusyjny poświęcony rzeczywistości wirtualnej. Będzie można przetestować urządzenie firmy H T C. I, i na ten panel już teraz Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Obie części będą przedzielone przerwą kawowo-obiadową. To będzie piętnaście dwadzieścia minut, która będziemy Państwa zapraszać na to.
O, tego znam.
Przejdźmy może do części prezentacyjnej. Zapraszam do siebie Michała Gębickiego, C E O C D P kropka P L, żeby opowiedział o, o biznesie.
Dzień dobry Państwu i witam również w swoim imieniu na urodzinowej konferencji C D P kropka P L. Cieszę się, że tak licznie zdecydowali się Państwo spędzić z nami poranek. No, pewnie większość część z Państwa pamięta naszą konferencję z zeszłego roku. Ona się odbyła dokładnie rok temu i pora, żeby również pod tym razem zamknąć to, co wtedy opowiedzieliśmy, to, co wtedy obiecywaliśmy, bo jak, jak Państwo też być może pamiętacie, wtedy staliśmy w takim kluczowym dla spółki miejscu, w momencie. Wychodziliśmy z grupy C D Projekt, rozpoczynaliśmy samodzielną działalność, zmienialiśmy również osobiście funkcje z, z menadżerów, z osób pracują, pracujących w zarządzie na właścicieli. I wtedy pokazywaliśmy naszą strategię, nasze pomysły na dwa tysiące wówczas piętnasty rok. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy to podsumowali i w paru obrazach, w paru zdaniach chciałbym Państwu pokazać to, co przez ten dwa tysiące piętnasty rok się wydarzyło. Myślę, że najlepiej zrobi to film w moim imieniu, więc zapraszam na króciutki trailer.
Także na tym dość dynamicznym montażu staraliśmy się pokazać te dwanaście miesięcy w, w półtorej minuty chyba dokładniej. A tutaj w tej galaktyce znajdą się zaraz wydarzenia z, z kluczowe wydarzenia z dwa tysiące piętnastego roku, a, które być może niektórzy z Państwa dostali na naszej świątecznej kartce, a, bo w ten sposób też postanowiliśmy podsumować zeszły rok. Także styczeń, styczeń dwa tysiące piętnastego roku to był ten faktycznie historyczny moment dla nas osobiście i dla spółki. Wyszliśmy z grupy C D Pro, C D Projekt. Dla bardzo uważnych to chyba jestem ja tutaj. Autor niezbyt dobrze oddał moją fryzurę, uważam, natomiast cała reszta się zgadza. Jeśli chodzi o to, co dało się dalej, styczeń był ogólnie bardzo pracowitym miesiącem dla nas, bo też na jego koniec uruchomiliśmy naszą nową platformę, czyli właśnie C D P kropka P L. My je nazywamy roboczo dwa zero, a tak naprawdę e-commerce. Zaczynaliśmy z cyfrowej dystrybucji. W zeszłym roku w styczniu tak naprawdę po raz pierwszy staliśmy się pełnoprawnym e-commerce'em, również ze sprzedażą wysyłkową. W dalszej kolejności nie sposób o dwa tysiące piętnastym mówić bez wspomnienia o Wiedźminie. I Wiedźmin był drugim, myślę, największym wydarzeniem w naszej historii, jeśli chodzi o dwa tysiące piętnasty. Był też, co Państwu powiem nieco dokładniej w dalszej części prezentacji, największym sukcesem spółki naszej dystrybucyjnej w jej dwudziestoletniej historii sprzedażowym i jednym z największych, myślę, game changerów rynku, jeśli chodzi o piętnasty również w Polsce. Ale nie tylko Wiedźmin. W dwa tysiące piętnastym w sierpniu, na koniec bardzo, bardzo pracowitych wakacji, po których nie udało nam się nawet, na których nie udało nam się nawet na chwili spocząć, przejęliśmy dystrybucję firmy Activision. Dotychczas w naszej portfolio pozostawała firma Blizzard, firma, z którą pracowaliśmy praktycznie nieprzerwanie od dwa tysiące ósmego roku. W dwa tysiące piętnastym dołączał, dołączył do tego duetu również Activision ze swoimi wszystkimi kluczowymi markami, które, no, które stanowią jedne z największych i które są jednymi z największych marek na rynku gier.
Dalej również w sierpniu, w przełomie sierpnia, września dołożyliśmy swoją malutką cegiełkę do wielkiego, globalnego sukcesu, jakim były Gwiezdne Wojny, czy jakim są Gwiezdne Wojny, ostatnia, najnowsza część, wydając trzeci już, trzecią już wersję gry Disney Infinity, która właśnie te uniwersum do świata Toys to Life wniosła. O tym wydarzeniu również powiem Państwu dokładniej w dalszej części prezentacji, bo jest to jeden z filarów naszego sukcesu w dwa tysiące piętnastym roku. Guitar Hero Live, przywrócenie tej marki, podobnie jak zresztą edycja Farming Simulatora i największe wydarzenie czwartego kwartału, czyli premiera Black Ops trzy, to były te wydarzenia, pod którymi stał cały czwarty kwartał. Szczególnie Black Ops trzy miał ogromne znaczenie, dlatego że jak Państwo wiecie, to największa zdecydowanie marka growa, zarówno w portfolio Activision, jak i jedna z największych na świecie. W Polsce miała w ostatnich latach, e, e, działo się z nią różnie, to należy to powiedzieć sobie szczerze. Dla nas było to ogromnym wyzwaniem, e, dlatego że e, łatwo pracuje się z wielkimi markami, ale dużo trudniej jest e, te marki odnawiać. My, nam w dwa tysiące piętnastym udało się to zrobić. Przywróciliśmy, mam nadzieję, i co pokażę również i udowodnię, pokazując cyfry, świetność temu tytułowi w Polsce i zdecydowanie odwróciliśmy trend z poprzednich lat. No i oczywiście na sam koniec, poza StarCraftem, który był z dużym zaskoczeniem, jeśli chodzi o wyniki sprzedażowe, który pokazał, że gry R T S ciągle w Polsce potrafią się bardzo dobrze sprzedawać, a Polacy faktycznie uwielbiają Protosów, którzy byli bohaterami tego dodatku, chyba jako, e, chyba najbardziej ze wszystkich nacji, my lubimy właśnie tą nację akurat. To również relaunch strony C D P kropka P L w, w listopadzie, e, wprowadzenie wielu nowych funkcjonalności i ugruntowanie tego, co zaczęliśmy w styczniu, czyli ciągłego modyfikowania i wdrażania nowości w C D P kropka P L, po to, żeby C D P kropka P L stało się wiodącym serwisem e-commerce w kategorii multimedia w Polsce. A teraz przeszedłbym w skrócie do tego, co było największym, to co my w branży nazywamy tak z, ładnie driverami sukcesu, natomiast wolę pewnie ładniejszym słowem jest filar. dwa tysiące piętnasty to rok Wiedźmina, bez dwóch zdań. I tak do grudnia dwa tysiące piętnastego roku możemy pochwalić się blisko trzystu siedemdziesięcioma pięcioma tysiącami sprzedanych egzemplarzy. Jestem przekonany, że jest to absolutny rekord, jeśli chodzi o polskie gry wydawane w Polsce i ten tytuł najlepszej, najlepiej sprzedającej się polskiej gry roku zdecydowanie Wiedźminowi się należy. Co warto wspomnieć, dziś już To nie tylko sukces oczywiście w Polsce, to również globalny sukces. My odpowiadamy za tą część, jesteśmy dumni, że mogliśmy pracować z tak niesamowitym projektem. sto, blisko siedemdziesiąt nagród gry roku na całym świecie, w tym również w Polsce, e, udowadnia, że to zdecydowanie była największa premiera dwa tysiące piętnastego. A co warto wspomnieć, to był pewien koniec sagi, bo jak Państwo wiecie, trzy, ta część zamknęła opowieść opowiadaną przez trzy części. My pracowaliśmy, a ja nawet osobiście przy wszystkich trzech, także dla mnie była to w pewnym stopniu sentymentalne zakończenie, łączące się nieco też z wyjściem z grupy C D Projekt, pewnego okresu w moim życiu. No i e, bardzo ciekawa i ładna, okrągła dosyć cyfra, która udało się wygenerować na koniec e, zeszłego roku, czyli blisko milion sprzedanych egzemplarzy wszystkich gier z serii Wiedźmin w Polsce. E, to pokazuje, jak marka po pierwsze rosła z każdej edycji na kolejną i pokazuje też, jakim wielkim sukcesem była trzecia część. Jak ważne jest budowanie marki, jak ważne jest budowanie społeczności wokół tytułu i jak wielkimi fanami gry Wiedźmin są Polacy. Bo ten wynik stawia Polskę, myślę, jako jedno z kluczowych terytoriów sprzedażowych tego tytułu i pokazuje no, po prostu niesamowitą siłę i sentyment, jakim, jakim darzą rodacy Wiedźmina. Mamy nadzieję, że dwa tysiące szesnasty to też będzie rok Wiedźmina, mimo wszystko, ponieważ, jak Państwo wiecie, jeden dodatek już za nami, Serca z Kamienia, natomiast przed nami następny dodatek, Wino i Krew, czy Krew i Wino dokładnie, przepraszam. I ten dodatek jeszcze nie ma oficjalnej daty premiery, trzymamy kciuki, żeby wkrótce, i myślę, że wkrótce Studio Red o tym poinformuje. No, z zapowiedzi będzie to bardzo duży dodatek, który wnosi bardzo wiele rzeczy do, do gry. Jeśli patrząc, jeśli myśląc o, patrząc na sprzedaż poprzednich dodatków, myślę, że to również może być jeden z najlepiej sprzedających się dodatków w dwa tysiące szesnastym roku. No ale nie samym Wiedźminem C D P żyje, co warto wspomnieć, bo czasami tak się wszystkim wydaje, że my to tylko Wiedźmin, ale nieprawda. Wspomniałem Państwu wcześniej o Call of Duty, o ciężkim zadaniu, jakie, przed jakim stanęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, mając zaledwie dwa operacyjne miesiące na to, żeby przejąć dystrybucję tego tytułu i wprowadzić go na rynek. To naprawdę tytaniczna praca, jaką wykonaliśmy, przyniosła e, no, duży sukces z naszej perspektywy. Jeśli patrzeć na dotychczas wyniki poprzednich e, części, e, które pokazują się regularnie co roku w, w listopadzie, e, które utrzymywały z grubsza pewien poziom sprzedaży. W dwa tysiące piętnastym roku udało nam się wygenerować blisko dwukrotny wzrost sprzedaży. To pokazało po pierwsze, że Black Ops trzy to bardzo dobra gra i że to gra, która zdecydowanie wniosła coś nowego do swojego gatunku, e, która pozwoliła marce Call of Duty powrócić na to miejsce, na które, które jej się należało. Myślę, że na świecie, ale, ale przede wszystkim w Polsce ten wzrost był bardzo, bardzo wyraźnie widoczny.
To był efekt wielu różnych elementów, wielu różnych partnerów, którzy nas wspierali w tym czasie. Efekt również zupełnie nowej strategii koncernu Activision w temacie Polski. Polska jest jednym z ważniejszych rynków dla Activision. Black Ops trzy to początek pewnej długiej drogi, którą musimy jeszcze wykonać wspólnie, ale myślę, że wyraźny sygnał również dla wszystkich graczy na rynku, zarówno dla retailu, przedstawicieli mediów, jak i dla, dla nas, czy, czy dla samych graczy, na to, że zmienia się podejście i zupełnie na co innego możemy liczyć w dwa tysiące szesnastym. Zresztą za chwilę premiera dodatku, jednego z czterech e, dużych fabularnych dodatków e, do Call of Duty e, już w lutym, Awakening, e, też nowość w serii Call of Duty e, i wkrótce możecie się spodziewać, e, chyba już nawet oficjalnie była nawet premiera zwiastuna, pod koniec prezentacji też go pokażemy. E, Nowe podejście do marki. No, przez, zmieńmy tem, zmieniamy temat ze strzelania, z przyszłości, z robotyki, z tematu, który znany jest każdemu graczowi. Przejdźmy do takiego produktu, który budzi często e, uśmiech e, i który w branży wywołuje mieszane uczucia growej. Bardzo wielu ludzi, nie, z, no, specjalistów, tak sobie to przyjmijmy, traktuje ten tytuł nieco z pobłażaniem, mówiąc, a tam symulator rolnictwa, co to jest? No nieprawda, to jest bardzo, bardzo duży i poważny produkt i e, musicie pamię- Państwo pamiętać, że w Polsce ma on naprawdę mocne, mocną społeczność wokół tego tytułu i popatrzcie, jak imponująco rośnie on pomiędzy kolejnymi edycjami. My pracujemy z Farming Simulatorem już od dwa tysiące dziesiątego jedenastego roku i blisko i przez te parę ostatnich lat pięciokrotnie wzrosła sprzedaż tego tytułu, a w samym zeszłym roku tylko e, dwukrotnie. Ten tytuł to pewnego rodzaju fenomen, ponieważ dzieje się wokół niego niezwykle dużo. Pamiętacie, wydaliśmy dodatek specjalnie dla Polski wspólnie z firmą Ursus, Ursus Farming Simulator. Polacy jako community stanowią drugą największą grupę fanów na profilach oficjalnie tej, tej gry na, w, w Europie, co, co wiemy od studia Giants. No i również w dwa tysiące szesnastym możemy się spodziewać wiele dobrego w tym temacie, a być może nawet i kolejnej odsłony tej serii. No i to e, ostatni, ale ta kolejność tutaj nie ma, nie ma, nie jest e, kluczowa. Ostatni z tych filarów, które w dwa tysiące piętnastym roku stanowiły e, o tym, że C D P kropka P L może ten rok uznać za jeden z najlepszych w swojej historii. E, nowy i dynamiczny segment, który pojawił się na rynku nie tylko światowym, ale właśnie również w Polsce, czyli segment Toys to Life. E, w Polsce można pewnie nazwać to jako ożywających zabawek. Segment, który po raz pierwszy połączył w sobie dwie idee dwóch rynków, dwóch bardzo dynamicznych rynków. Rynku gier wideo, gier komputerowych z rynkiem zabawek.
Najlepszym tego jego przedstawicielem jest właśnie Disney, Disney Infinity, którego już trzecią edycję mieliśmy przyjemność wydać w Polsce. W poprzednich edycjach graczom przedstawione zostały światy z uniwersów Disneya, z uniwersów Marvela, a tym razem mogliśmy wziąć udział w przygodach i grać i bawić się z bohaterami z uniwersów Lucasa, z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ogromny sukces, dlatego że w dwa tysiące czternastym ten tytuł, ta gra zdobyła tytuł Zabawki Roku, ponowiła to i zdobyliśmy go ponownie w dwa tysiące piętnastym roku, co pokazuje, że e, gracze ten tytuł doceniają, ale co najważniejsze, obie te nagrody przyznali nam, przyznały nam właściwie dzieci, czyli gracze. Nie jury, nie eksperci, tylko ci prawdziwi konsumenci, którzy potem z tego tytułu korzystają. Gra przeszła ogromną ewolucję i z każdą edycją osiąga coraz wyższe wyniki. Dzisiaj, o, to jest przy okazji moja ulubiona figurka. Natomiast najlepszą figurką sprzedającą się w Polsce jest Yoda, tak powiem szczerze, co dobrze mówi o nas jako Polakach, to znaczy, że preferujemy jasną stronę mocy, to dobrze. W zeszłym roku taką najlepiej sprzedającą się być może w, zeszłym, w zeszłej edycji figurką był Kapitan Ameryka. To też dobrze świadczy, znaczy albo staramy się faktycznie o, o, o ruch bezwizowy, albo po prostu lubimy tego bohatera. A Elza w pierwszej edycji myślę, że nie budzi żadnych wątpliwości, bo ma moc. Natomiast piękny, trzykrotny również wzrost, jeśli chodzi o wyniki sprzedażowe, pokazuje, że ta idea się sprawdza. Zaczynając, oczywiście było trudno, tak, ponieważ jest to produkt, który wymaga dużo wyjaśnień, należy go dobrze o nim opowiedzieć, żeby zrozumieć tę ideę. I produkt, który, jak wspominałem, łączy dwa światy, więc dla obu jest trochę obcy. Ale dzięki temu, że pracujemy z, właśnie ze społecznością, pracujemy wspólnie z Disneyem nad tym, żeby ten produkt dobrze propagować, w przeciągu ostatnich lat osiągnęliśmy pozycję, absolutną pozycję lidera w Polsce w tym segmencie i myślę, że dzisiaj, jeżeli myślimy Toys to Life, to możemy myśleć o Disney Infinity. Nasze podsumowanie tak naprawdę mojej części to to, żebyście zwrócili Państwo na uwagę na to, jakimi markami dysponujemy w swoim portfolio. To jedna dziś z najbardziej szerokich ofert, jeśli chodzi o różne typy graczy. Mamy produkty zarówno dla graczy, których nazywamy graczami korowymi, czyli dla profesjonalnych graczy, takie marki jak Diablo, jak StarCraft, jak World of Warcraft czy, czy Metal Gear, to brandy, które są e, rozpoznawalne, są kultowe i, i są dla, dla większości nas z przemysłu kamieniami milowymi, ale mamy też takie marki, które otwierają świat gier dla e, graczy lifestyle'owych, takie jak Farming Simulator, czy, czy produkty zdecydowanie dla młodzieży, takie jak Disney Infinity. E, bardzo szeroka, przekrojowa oferta, która pozwala w naszym portfolio każdemu znaleźć coś e, dopasowanego do jego gustu.
To w kwestii tego, co się działo w tym roku, to wszystko. Teraz chciałbym natomiast zaprosić Agnieszkę Adaszewską, która w C D P kropka P L odpowiada za nasz projekt e-commerce. Za projekt, o którym już Państwu wspominałem, również uruchomiony w tym roku i to on de facto obchodzi dzisiaj swoje pierwsze urodziny. Agnieszko.
Tak, dziękuję i przejmę tylko kontrolę. Cieszę się, że to właśnie ja mogę dzisiaj zaprezentować ten, podsumować największy projekt C D P kropka P L w dwa tysiące piętnastym roku. Zanim pokażemy konkretne dane, rzeczywiście chciałam potwierdzić, że to był bardzo intensywny rok dla e-commerce'u C D P, jak dla całej firmy. C D P jako e-commerce ma znaczący udział we wszystkich tych projektach, o których wcześniej Michał opowiadał. I było intensywnie, było dynamicznie i mieliśmy bardzo dużo ekstremalnych wyzwań, głównie logistycznych, ale daliśmy radę. O tym w dalszej części prezentacji. Mamy wielką satysfakcję. Projekt jest najlepszym naszym projektem w dwa tysiące piętnastym i jesteśmy przekonani, że misja rozrywka, tytuł, który dodaliśmy do naszego logo e-commerce'owego, najbardziej oddaje to, jacy jesteśmy i jak działamy. Zanim przejdziemy do danych, pokażemy jeszcze, jak wyglądał nasz serwis rok temu, a zapewne Państwo wiecie, jak wygląda obecnie. W listopadzie mieliśmy relaunch strony. Wprowadziliśmy kilka zmian nie tylko graficznych, zmieniając front strony, ale dużo wprowadziliśmy zmian funkcjonalnych, które mają użytkownikowi ułatwić wybór oferty. Wprowadziliśmy personalizację strony. Jesteśmy kojarzeni z grami, dużo mamy w kontentu growego i nie chcemy tylko i wyłącznie przedstawiać, epatować kontentem growym. Chcemy też, żeby naszymi użytkownikami byli rodzice, którzy na przykład szukają książeczki dla dziecka i nie chcą, żeby na froncie strony straszył ich zombiak. Mamy cztery typy podstawowych person, które wyodrębniliśmy w sklepie. Jest to geek, to jest dla posiadaczy mieczy świetlnych na przykład, mól książkowy, nowoczesny rodzic i zawsze na czasie. Taka kompilacja różnych kategorii. Nasi kuratorzy dobierają oferty do każdej z tych person. Dlatego najbardziej optymalnym rozwiązaniem jest wybranie sobie przy rejestracji jednej z tych propozycji i wtedy użytkownik ma tak naprawdę treści, które go powinny najbardziej interesować. Może sobie oczywiście zamknąć taki kafelek krzyżykiem i tej oferty nie zobaczy przez pewien czas.
Co na pewno jest dogodnym rozwiązaniem i nie męczy użytkownika niepotrzebnymi treściami. Drugą rzeczą, którą wdrożyliśmy, jest strefa marek i te marki będziemy rozwijać. Dużą strefę powołaliśmy kilka miesięcy temu, strefę Nintendo, która w tym momencie, mogę powiedzieć, odniosła wielki sukces, bo jest de facto jedynym miejscem w polskim e-commerce z tak pełną ofertą produktów Nintendo. A najnowszą marką Magic the Gathering, który od stycznia dystrybuujemy właśnie w ofercie dedykowanej klientom indywidualnym. Ta personalizacja jest pierwszym krokiem do większego projektu Big Data. W najbliższym czasie wdrożymy też szereg rozwiązań z zakresu marketing automation. I przechodzimy do danych. No tutaj musimy przyznać, że sukces widoczny jest od razu. Trzy, trzykrotny ponad wzrost w stosunku do przychodów w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to w dystrybucji były produkty cyfrowe z cztery i sześć miliona do piętnastu i pół miliona złotych przychodów w dwa tysiące piętnastym. Oczywiście mamy wielką, wielką ochotę na podwojenie tego wyniku w dwa tysiące szesnastym i wierzymy, że jesteśmy w stanie to zrobić. Rosną też statystyki, liczba użytkowników i wizyt. Średnio miesięcznie mamy ponad półtora miliona wizyt. Ponad sześćdziesiąt procent klientów wraca do nas ponownie na zakupy i robi te zakupy w różnych kategoriach, co też jest ważne. Ma też z czego wybierać. Roz-, rozszerzamy intensywnie katalog. Startowaliśmy z czterdziestoma tysiącami produktów, teraz mamy już ich sześćdziesiąt tysięcy w sześciu kategoriach. A teraz jak wygląda struktura sprzedaży? No i tu liderem są gry i nie jest to dziwne, zważywszy na tak bogaty katalog w dwa tysiące piętnastym dużych premier. To jest osiemdziesiąt procent udziału w przychodach e-commerce'u. Natomiast y, chciałam zwrócić Państwa uwagę na kategorię hobby, która tutaj w ujęciu rocznym ma dziesięcioprocentowy udział. Natomiast y, tak bardzo szybko rozwija się, intensywnie, y, że w ostatnich miesiącach udziały tej kategorii wynoszą już nawet ponad dwadzieścia pięć procent.
Tutaj chciałem też dodać taką uwagę, że zwróćcie Państwo uwagę, że tak naprawdę w dwa tysiące czternastym roku, w zeszłym roku sto procent naszego przychodu pochodziło ze sprzedaży gier. To bardzo ważne dla spółki, dla nas, żeby mieć, uzyskiwać i dywersyfikować źródła przychodu. Dzisiaj zaledwie rok, rok po, de facto jedenaście miesięcy po premierze serwisu e-commerce'owego, już dwadzieścia procent naszego całościowego przychodu w e-commerce pochodzi z innych produktów. To udowadnia przede wszystkim tą tezę, którą gdzieś postawiliśmy na początku naszej drogi, czyli że gracze nie tylko grają.
Wiemy, że nasi klienci to głównie gracze, ale wiemy też, że oni czytają, grają w gry planszowe, tak jak mówiła Agnieszka, niesamowicie dynamicznie rozwijająca się kategoria, od paru lat przeżywająca renesans. I to bynajmniej nie są tylko gry złożone, skomplikowane gry korowe, tak, dla fanów. Jednym z naszych największych growych, planszowych sukcesów jest gra Dobble, bardzo prosta, tak zwana party game, nie, nie, niewiele kosztująca, a, a sprzedająca się naprawdę w ogromnych ilościach. Książka, która do tej pory głównie jako e-book, dzięki temu, że pojawiła się jako książka fizyczna, zdecydowanie też poszerzyła swoją grupę. Wiemy, że jest tutaj jeszcze duże miejsce na to, żeby to, te ciastko wyglądało inaczej. I w dwa tysiące szesnastym roku do tego będziemy dążyć. Do tego będziemy dążyć, żeby C D P kropka P L coraz w mniejszym stopniu było serwisem sprzedającym tylko gry, a coraz w większym stopniu było serwisem sprzedającym po prostu kulturę. Bo naszą misją jest rozrywka, tak jak właśnie mamy to zaznaczone i uważamy, że nie da, nie ma dobrej rozrywki bez równego udziału każdego elementu popkulturowego w niej.
Ale rzeczywiście założenie jest takie, żeby tego Pacmana growego trochę zmniejszyć, żeby nie zjadał pozostałych kategorii. W kategorii sprzęt będziemy również rozwijać dynamicznie ofertę. Już wkrótce pojawią się produkty gamingowe, monitory gamingowe, komponenty P C. I niespodzianką będzie również możliwość zamówienia na C D P kropka P L okularów do wirtualnej rzeczywistości H T C Vive. Dzisiaj będą Państwo mieli możliwość przetestowania okularów na żywo, także zapraszam na drugą część panelu, na którym będzie można również przetestować te okulary. Pozostałe kategorie w mniejszym udziale, ale również rosnące i tak jak z książkami, o których wspominał Michał, będziemy mieli duże zadanie, żeby te kategorie podnieść w udziale procentowym. Pewnie Państwo się zastanawiają, jak wprowadzenie produktów fizycznych wpłynęło na dotychczasową sprzedaż kontentu cyfrowego. Otóż ten kontent cyfrowy ma się dobrze, stanowi u nas dwadzieścia osiem procent udziału w przychodach sklepów i jest to jednocześnie wzrost w stosunku do roku dwa tysiące czternastego. Także ta kategoria ma się dobrze, tutaj głównie też dominującym produktem są gry. Gracze akceptują te wersje cyfrowe i nie mają problemu z wymiennie używaniem wersji cyfrowych i fizycznych. Michał wspominał o najczęściej wybieranych produktach w kategorii hobby, a zacznijmy od gier. Na pewno nie zdziwią dwa tytuły, które zdobyły Dwa pierwsze miejsca, Wiedźmin i Call of Duty. Natomiast Cities Skylines jako przykład bardzo dobrze sprzedającej się gry w C D P kropka P L, który nie jest bezpośrednim dystrybutorem tego tytułu. Jak widać, potrafimy wypromować i sprzedać tytuł, którego nie mamy w swoim bezpośrednim portfolio. W książkach zaskoczenie albo i nie. Jadłonomia, książka dla wegan, hit sprzedaży, również i u nas. I książka e-book, nie tylko Wiedźmin, Marcina Kosmana, którego gościmy dzisiaj na sali.
Czytałeś? Jeszcze nie.
Chciałam Marcinowi pogratulować, bo e-book, jego e-book jest najlepiej sprzedającym się e-bookiem w C D P kropka P L, ale również C D P kropka P L sprzedaje, sprzedało e-book Marcina najlepiej spośród wszystkich kanałów dystrybucji cyfrowej w Polsce. Hobby, tu duża rozbieżność też, dobre dla, dla każdego gracza, coś dla dorosłych i gry planszowe wsiąść do pociągu. Z filmów bardzo dobrze sprzedają się u nas seriale, science fiction, yy, oraz gra, film Thank You for Playing, o, o którym po, poinformujemy.